Witajcie na kanale Strefy Szydełka. Dziś przypomnimy sobie półsłupki. Nauczymy się robić półsłupki nawijane i słupki. Jak zwykle, aby rozpocząć, potrzebujecie tylko włóczkę i szydełko. Ja mam dzisiaj dla Was taki ładny kolor różowy, także jeżeli jesteście gotowi, to zaczynamy. Aby rozpocząć, musimy wykonać łańcuszek. Mam nadzieję, że pamiętacie z poprzednich lekcji, jak to się robi. Dlatego szybciutko robimy pętelkę początkową i wykonujemy, zróbmy sobie 10 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i 10. Pamiętajcie, żeby łańcuszek był w miarę, oczka łańcuszka były w miarę tej samej wielkości. I zaczynamy wykonywanie półsłupków. Mam nadzieję, że pamiętacie z poprzedniego filmu. Półsłupki są dosyć proste. Aby wykonać pierwszy półsłupek, co jest dosyć ważne, nie wbijamy się w pierwszą pętelkę, tylko zaczynamy od drugiego oczka łańcuszka. Tego drugiego oczka łańcuszka, licząc od szydełka oczywiście. No i wykonujemy półsłupki. Półsłupki już znacie z naszego pierwszego filmu. Także robimy. Wbijamy, łapiemy i przekładamy przez obie nitki. I następny. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Może dla przypomnienia jeszcze raz pokażę. Przekładamy przez włóczkę, łapiemy i przekładamy. I tak robimy do końca naszego łańcuszka. Raz, dwa, trzy i cztery.
Tak to wygląda. Mamy 9 półsłupków i chcemy teraz zrobić drugi rząd, więc zrobimy oczko łańcuszka i odwracamy robótkę. I drugi rząd będziemy robić półsłupkami nawijanymi. Zobaczcie, aby wykonać półsłupek nawijany, musicie nabrać włóczki na szydełko, przełożyć przez oczko, złapać haczykiem i powstają Wam 3 pętelki. Cała tajemnica półsłupka nawijanego polega na tym, że łapiecie włóczkę i przekładacie ją przez wszystkie 3 pętelki. W ten sposób. Jeszcze raz. Nabieramy włóczkę, przekładamy przez oczko, łapiemy włóczkę, mamy 3 pętelki i przekładamy, przeciągamy przez wszystkie 3 pętelki. Jeszcze raz nawijamy, przekładamy, przeciągamy, powstają 3 pętelki i przekładamy przez wszystkie 3. Raz, dwa, trzy i 4. I jeszcze raz powolutku. Raz, 2, 3, 3 pętelki i przeciągamy przez wszystkie 3 pętelki. I zróbmy sobie to do końca. Nawijamy, wbijamy się, przeciągamy haczykiem i przez 3 pętelki przeciągamy. I zostało nam jeszcze jedno. Nabieramy, wbijamy się, przekładamy i przeciągamy przez 3 pętelki. Tym sposobem mamy zrobione w pierwszym rzędzie półsłupki, a w drugim rzędzie półsłupki nawijane. Jak już wiecie, jak robić półsłupek, półsłupek nawijany, to wypada nauczyć się wykonywania słupków. I teraz sobie zrobimy słupki. Żeby wykonać słupki, dodamy sobie dwa oczka łańcuszka, ponieważ słupki są troszeczkę wyższe. I wykonamy teraz słupek. Łapiemy nitkę. Mamy dwie pętelki. Przy półsłupku nawijanym mamy trzy pętelki, przeciągamy przez wszystkie trzy. Natomiast przy słupku mamy trzy pętelki, ale przeciągamy tylko przez dwie pierwsze, po czym jeszcze raz łapiemy i przeciągamy jeszcze raz. W ten sposób powstaje słupek, przepraszam. Powtórzymy sobie to samo. Nawijamy, wbijamy się w oczko, przekładamy i mamy trzy pętelki. Łapiemy haczykiem, i przeciągamy przez dwie pierwsze, po czym kolejny raz przeciągamy i łapiemy przez dwie pozostałe. Jeszcze raz nawijamy, wbijamy w oczko, łapiemy, mamy trzy pętelki, przekładamy przez dwie pierwsze i jeszcze raz przez powstałe dwie. Zobaczcie, tak powstają nam słupki. Raz, dwa, trzy, trzy pętelki przekładamy przez dwie pierwsze i jeszcze raz nabieramy włóczki i przez pozostałe dwie przekładamy. Zrobimy teraz bardzo wolno. Raz, dwa, trzy, przez dwie pierwsze i jeszcze raz przekładamy. Zobaczcie, powstają nam półsłupki. I dokończymy sobie ten rządek, a Wy możecie potrenować, dlatego że w kolejnych tutorialach nie będziemy już się uczyć słupków, półsłupków, czy też pętelek i łańcuszków, tylko zaczniemy już robić coś konkretnego, może nie dużego i niezbyt wymagającego, natomiast w następnym tutorialu zrobicie już pewną rzecz. Nie powiem Wam na razie dokładnie, co to będzie, ale będzie miało motyw wielkanocny. I tam też w następnym tutorialu nauczymy się dodawać i odejmować oczka. Także potrenujcie. Macie trzy pierwsze tutoriale z podstawami i w czwartym tutoriale robimy już coś małego, prostego, ale konkretnego. Nie zapomnijcie polubić naszego kanału. Do zobaczenia. Cześć!